Siemaneczko, dzisiaj sobie e, zrobimy taką syrenę alarmową. Jak w poprzednich tam filmach widzieliście, że testowałem sobie czujnik dymu, no to ten czujnik dymu dobrze, jak on jest w garażu, no to jak śpicie gdzieś tam na górze czy coś, no to fajnie mieć jakieś powiadomienie, tak, no. W momencie, kiedy macie ustawiony jakiś plan płatny, że do was zadzwoni czy coś, no to, no to spoko, ale często macie tryb taki ustawiony, nie wiem, samolotowy albo nocny, no i nie będziecie nic słyszeć. E, a w momencie, kiedy zastosujecie sobie taką czujkę, na przykład w sypialni i ustawicie scenę, kiedy wykryje dym, żeby wam tutaj dawało, no to wtedy, no po prostu macie szansę uchronić się przed niechcianymi skutkami. Co mamy w zestawie? Mamy jakieś tam parę kołeczków i mamy samoprzylepny papier i kabelek. Podobno jest tu wbudowana bateria i ona działa, ale zaleca się podłączenie po kablu, tak aby wszystko funkcjonowało, więc zabieramy się za przetestowanie tego oto urządzonka. No to co? Na początek, na początek chyba sobie to podłączymy. Nie ma ładowarki, muszę sobie kupić, bo coraz więcej urządzeń po prostu przychodzi, a nie ma, nie ma po prostu ładowarek, więc to sobie podłączymy pod jakąś istniejącą ładowarkę. Tych ładowarek to naprawdę zawsze mało w domu, więc podłączmy sobie. Na razie nic nie wykryło, więc zaraz obczaimy, jak to się włącza, uruchamia. Dobra, tu mamy, przekręciłem. No nie, czyli tutaj też trzeba baterię sobie załatwić, a baterii w zestawie nie ma. W zestawie baterii nie ma. No to ładnie. No to do działania musimy niestety sobie załatwić baterię, ale ciekawe, czy to działa na samym zasilaniu, no bo też powinno działać na samym zasilaniu. Tu chyba mamy włącznik, więc przytrzymajmy to. Ej, dobra, to też działa na samym tym, ale baterie też są wymagane prawdopodobnie, ale może nam się uda skonfigurować to bez baterii, a baterię będzie trzeba po prostu dokupić w późniejszym czasie, więc spróbujmy to sobie włączyć. To jest chyba reset, wyłączanie syreny. Więc dobra, zaraz obczaimy, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, yy, przytrzymujemy ten guzik pięć sekund.
Ok, zaczyna nam migać, więc teraz standardowo przechodzimy do aplikacji. W aplikacji wyszukujemy i próbujemy dodać naszą syrenę alarmową do naszego zestawu. Wyszukuję, wyszukuję. Mamy, znalazło. Dodajemy. Zmieniamy oczywiście jej nazwę.
Poniszczyć biurko.
Dobra, dodajemy. Mamy dodane. Więc zaraz sobie przetestujemy opcje, jakie oferuje. Urządzenie działa jednak bez baterii, ale z bateriami no to wiadomo, bo to jest bardziej pomyślane w momencie kradzieży, no to zawsze ten dźwięk będzie się wydobywał. W aplikacji, kurde, nic nie widać. W aplikacji, dobra, w każdym razie w aplikacji macie ustawienia głośności, ile czasu macie alarm e, włączać, macie różne typy e, i tu macie taki fajny przełącznik, który wam po prostu może przetestować alarm. I teraz ja go włączę. Zobaczcie. Taki alarm jest bardzo głośny. Wyłączamy go sobie. Wyłączamy go. No i teraz ten alarm będzie włączany. Zaplanujemy sobie po prostu scenę i alarm będzie włączany w momencie, kiedy po prostu wykryje czujnik dymu ee, dym, no to ten alarm się po prostu włączy. No i chyba to by było na tyle, ale jeszcze może przetestujemy, e, pójdziemy przetestować, jak już kupimy baterię i tak dalej, to przetestujemy, jak to naprawdę działa. Dobra, mamy baterie kupione. A propos, te baterie są dość drogie. E, ja wybierałem te Duracelle, ale one kosztują około czterdzieści cztery złote, z tego co pamiętam. Więc dość, dość drogo, ciekawe ile podziałają, bo to też jest wpływa na de facto na cenę całego systemu poniekąd. Protokół Zigbee ma wytrzymać de facto dwa lata, więc no zobaczymy. Dobra, wkładamy to. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie funkcjonowało. Jak to ma być włożone? Chyba tak. Hop. A, te tasiemki są po to, żeby włożyć, żeby łatwiej było później wyjąć. Zobaczymy.